Cześć dziewczyny, witam Was na kanale Szafa Gwiazd, który poświęcony jest wyszukiwaniem zamienników stylizacji gwiazd i celebrytów. Zapraszam Was też na naszą stronę internetową szafa gwiazd kropka p l oraz Instagrama o tej samej nazwie szafa gwiazd kropka p l. A w dzisiejszym odcinku skupimy się na stylizacjach monokolorystycznych, czyli w tym samym kolorze. Bo mono nie znaczy nudno ani mdle i w tym odcinku postaram się Wam to udowodnić. Przed nami Gigi Hadid, MAFFASHION, Rosie Hunington, Hailey Bieber i Tamara Gonzalez. Na pierwszy rzut Rosie Hunington, czyli brytyjska modelka, jednocześnie bizneswoman i dla wielu ikona stylu. W tym dla mnie jej stylizacje zazwyczaj są dosyć klasyczne, nieprzesadzone i współgrające z jej urodą. Na zdjęciu w pastelowych pomarańczach, lekko wyblakłych, które idealnie współgrają z jasną cerą i blond włosami. Także dziewczyny o urodzie księżniczki Aurory, to coś dla Was. Link do marynarki znajdziecie w opisie i od razu przechodzimy do spodni, które są na tej samej stronie, czyli Zalando, ponieważ jest to komplet. Spodnie z wysokim stanem o luźnym kroju wydłużą optycznie Wasze nogi. Stylizację uzupełnia lekko oversize'owa koszula, również w kolorze pomarańczowym, którą znajdziecie na answear kropka p l za niecałe osiemdziesiąt złotych. Propozycja druga, czyli cała w bieli MAFFASHION, która jest najlepiej zarabiającą polską blogerką, nie wiem czy wiedziałyście, co też oznacza, że ma pieniądze na drogie ubrania. Ja dla Was znalazłam tańsze odpowiedniki. Białe spodnie z wysokim stanem, lekko prześwitujące, ale w granicach dobrego gustu. Tak jak już wcześniej wspomniałam, wysoki stan i luźny krój spodni wydłużą Waszą sylwetkę. Do tego dodajemy prosty biały t-shirt z lekkim marszczeniem w dekolcie, który ma kształt w serek. Link do niego znajdziecie w opisie. Jak już bluzkę i spodnie mamy białe, to buty też by się przydały być w takim samym kolorze. Ja znalazłam dla Was zamiennik na e obuwie kropka p l za dwieście trzydzieści złotych. Są to białe, klasyczne półbuty, które wyróżniają się tym, że obcas jest srebrno błyszczący, co moim zdaniem super przełamuje biel całej stylizacji. Zostajemy przy bieli, tylko tym razem Hailey Bieber, czyli amerykańska modelka i żona Justina Biebera. Jak się możecie domyślać, nawet takie ikony stylu potrzebują pomocy, a stylistką Hailey Bieber jest Maeve Reilly. Ja teraz zabawię się w waszą, stąd też spodnie, które dla Was wyszukałam na zalando kropka p l. Są to materiałowe spodnie z paskiem, regulowane w pasie, które będą wygodne na co dzień. Do tego prosta biała marynarka, link do niej znajdziecie w opisie. I teraz takie połączenie bardziej luźnych spodni z elegancką marynarką stworzy połączenie, które będzie dobre, żeby wyjść na miasto, ale też jak najbardziej do pracy. Stylizacji szukam też tak, żeby one miały różne zastosowania. Pod marynarkę top, który znalazłam dla Was na stronie about you kropka p l i jesteście gotowe do wyjścia. A no nie tak zupełnie, bo zapomniałam jeszcze o torebce. Trójkątny kuferek, który możecie albo przewiesić przez ramię, albo trzymać w ręku. Link do niego znajdziecie w opisie. Dorzucę dla Was krótką ciekawostkę, bo nie wiem czy wiecie, ale biel w ubiorze jest symbolicznym oczekiwaniem na nowe wrażenia i nieznane emocje.
Teraz kolor żółty, który z kolei wyraża potrzebę kontaktów z innymi ludźmi. W słonecznie żółtej stylizacji Gigi Hadid, czyli amerykańska modelka, obecnie twarz Tommy'ego Hilfigera. Materiałowe żółte spodnie i nie bez powodu też wybrałam kolor żółty, mi się kojarzy ze słońcem, z żonkilami, z wiosną, która już zaraz za oknem. Spodnie wyszukałam dla Was na zalando kropka p l za sto jedenaście złotych. Do tego top na cienkich ramionczkach, link do niego znajdziecie w opisie, ale że kwiecień, plecień co przeplata trochę zimy, trochę lata, to potrzebny nam będzie jeszcze sweter. U Gigi zawiązany na szyi, moim zdaniem to wygląda nawet lepiej niż przewiązany w pasie. Również żółty golf sweter, który wygląda, jakby był ręcznie robiony z wełny. I na koniec różowy jak landrynka w wykonaniu Tamary Gonzalez, którą możecie kojarzyć jako Macadamian Girl i królową wzorów i kolorów, i skoro nawet ona wybiera stylizację monokolorystyczną, to już chyba coś znaczy. Intensywnie różowa, fuksjowa spódnica, która mi się kojarzy trochę jakby była jakąś czarodziejką, wróżką. Przekopałam dla Was mnóstwo stron w poszukiwaniu podobnej spódnicy i może nie jest to idealnie to samo, natomiast jest to też piękna spódnica o połyskującym materiale z takimi orientalnymi wzorami. Do tego różowy top, nie wiem skąd jest ten, który ma na sobie Tamara, starałam się wyszukać coś bardzo podobnego, natomiast nie ma problemu, żeby związać dłuższy top po prostu bardziej pod biustem. Tutaj zabawimy się jeszcze dodatkami, czyli złoty naszyjnik i złote sandały. Link do dodatków znajdziecie w opisie. To są moje propozycje na stylizacje monokolorystyczne. Koniecznie dajcie znać, która podobała Wam się najbardziej i kogo byście chciały zobaczyć w następnym odcinku. Przypominam też, że link do wszystkich ubrań, które znalazły się w filmiku, znajdziecie w opisie. Do usłyszenia!